Witam, tu Aristejo. Zobaczmy, co nas czeka w 13. planszy. O, damy radę. Go. Tak, oczywiście najpierw zwiększenie liczby robotników, następnie uzyskanie przejść w każdą możliwą stronę. Będzie K. O, to musimy tu się dostać. Tartak jest jednak dosyć ważny. O, kamień też ważny jest w pozyskiwaniu. O, tu musimy się dostać. Jedzenie jest niezbędne teraz. I rozbudowa tartaku. Tak. No, zaczynamy od przejść oraz oczyszczania najbliższej okolicy. A przejścia są nam niezbędne po to, żebyśmy mogli się dostać do tych wartościowych budynków. No, to będzie dobre, bo to zapewni żywność. No, deski są niezbędne w tej chwili. Tak. No bo w sumie jeszcze nie ruszył tartak. Nie dostarczył jeszcze pierwszego drewna, więc dlatego mam bloka właśnie na drewnie. O, już się trochę to powinno poprawić. Dalej robotnik jest? Jest. No, to przejście jest najważniejsze oraz budowa magazynu. O, to trzeba przegonić. O, właśnie. No, to już można powiedzieć, że sytuacja zaczyna się klarować we wskazanym dla nas, we właściwym dla nas kierunku. Tak. Tu do kopalni złota warto. Gdyż zauważyłem, że po prostu te fabryki są bardziej dla nas ekonomiczne niż no, zbieractwo po prostu. Okej, okej. Zacznę drogę budować, bo później nie wyrobię się w czasie. Złoto jest niezbędne, żeby coś z tym zrobić. Aha, tu już leży. Fajnie.
Tak. Na szczęście żywność mogę... O! To jest taki bonus, który przyspieszy wznoszenie przez nasz konstrukcji, ale musimy pierw dojście do niego zapewnić. Tylko nie wiem, czy on nie jest troszkę spóźniony, ponieważ ja już w zasadzie konstrukcję mam wzniesione, więc... Nie wiem, może jakiś... Ale upgradingów też nie widzę, żebym miał zrobić. Także więc nie wiem, co o tym sądzić. No, ale tu się akurat przyda. Przy wznoszeniu. Czy też naprawie zrujnowanego kamieniołomu. Tak. Okej. No, czas jest przyzwoity, więc powinienem dać radę. O, tu już tym razem warto będzie się po zegarek przejść. Spowodowało to wstrzymanie czasu upływu. Tu przejście muszę zapewnić sobie. Okej. Może ten młot się przydawać przy rozbijaniu tych skał czasem. No, panuję nad sytuacją, więc ostatni odcinek drogi, a reszta to już tylko takie bieganie po punkty, żeby wynik był wyższy. No i koniec. Zobaczmy, co w osadzie nowego. Tak. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się.